Siemaneczko, drodzy widzowie, witajcie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj nieco inna sceneria za mną, tak jak widzicie, mamy Adriatyk w tle, jakieś tam zabudowania, niestety też samochody jeżdżą bezpośrednio za balkonem, mam jakby taką trasę przelotową przez tą miejscowość, więc tam trochę głośno, mam nadzieję, że to nie będzie zakłócać naszego nagrywania. Yy, ale co do rzeczy, tak jak widzicie po tytule filmu, dzisiaj chciałem pogadać z Wami o plantacji truskawek, którą mamy, mieliśmy, mamy wspólnie z moją partnerką, bo tutaj jakby wokół tych truskawek jest trochę dylematów, które trzeba jakby rozwiązać, decyzji do podjęcia i, i jakby to jest dość trudne, dla mnie przynajmniej. Dlatego też chciałbym tu z Wami się podzielić yy, sytuacją, w jakiej się znajduję teraz i, i jakby no, dylematem, z którym teraz się mierzę i może Wy coś podpowiecie mi, jak mam teraz z tego, jaką decyzję podjąć, o może tak, tak? A więc po kolei, żeby, żeby była jasność sytuacji. Ja ogólnie zajmuję się mechaniką samochodową na co dzień, tak, naprawiam samochody jakby, to pewnie tam się domyśliliście, większość z Was. To jest jakby tutaj moje osiągnięcie, że tak powiem, po szkole, po szkole gdzieś tam ten warsztat, gdzieś tam od zera sobie zbudowałem małymi kroczkami, no łącznie z budynkiem, ze wszystkim, z całym wyposażeniem, tak tutaj jakby wypracowałem to tymi rękami, żeby, żeby to tam wszystko zbudować i żeby to wyglądało tak, jak teraz wygląda, tak jak tam możecie oglądać na filmach. I to tam początek miało gdzieś w dwa tysiące dwunastym roku. Jeśli chodzi o mechanikę, no to tam powiedzmy, że to jest coś, co od najmniejszych lat, od najmłodszych lat robiłem. I znaczy robiłem, no wiadomo, psułem, rozkręcałem, zaglądałem do środka, do jakichś starych telewizorów, samochodzików, żeby tam zobaczyć, co jest w środku z ciekawości, także miałem gdzieś tam ku temu, powiedzmy, predyspozycję, żeby, żeby w to iść. No i co? I tak to właśnie się kręciło, kręci do tej pory. A jeśli chodzi o te truskawki, o których tutaj właśnie wspomniałem, o których jest główny jakby temat tego filmu, no to z nimi jest taki temat, no że jak poznałem tą swoją partnerkę, no to mm, u niej jakby trochę ziemi jest do dyspozycji i, i tam początkowo stwierdziliśmy, znaczy stwierdziliśmy, gdzieś tam miałem kontakt, żeby agrest uprawiać, żeby, znaczy żeby był zbyt na ten agrest, tak? Ktoś tam mi powiedział, że o super, będzie kasa z agrestu, no spoko, wsadziliśmy ten agrest. Tam chyba też na kanale na YouTubie jest, więc, więc tam z osiemset chyba krzaków wtedy wsadziliśmy, chyba osiemset, coś tak mi się kojarzy. Ale to też tam, wiecie, te kolce, zbieranie tego było, to było tragedia, więc bardzo szybko jakby z tego agrestu się wycofaliśmy i stwierdziliśmy, że pójdziemy tak jak wszyscy tą normalną ścieżką, taką po ludzku, czyli, czyli truskawki, bo tam u nas w okolicy generalnie jest pełno truskawek, więc, więc my też tutaj Idąc za innymi, poszliśmy w truskawki, tak? Więc zamówiliśmy tam te sadzonki jakieś ze szkółki, oczywiście tam nie było żadnego tam dziadowania, żeby, żeby gdzieś tam brać od kogoś, jakieś z chorobami, tylko no chciałem to zrobić powiedzmy gdzieś tam dobrze. Ziemię oddaliśmy do badania, tam jakieś zalecenia nawozowe, wszystko poszło jak trzeba, wsadziliśmy te sadzonki, no jakoś to tam szło. Powiedzmy, że te pierwsze lata były fajnie, dużo pracy wykonywaliśmy sami, więc ta, ta kasa była naprawdę, naprawdę fajna. Potem kolejne lata, jak te truskawki tam, no też te pieniądze były, tak nie można powiedzieć, ci Ukraińcy już byli, już ta praca była taka powiedzmy najcięższa, oddelegowana na pracowników, więc, więc spoko, już było trochę lżej. Z tym, że właśnie w międzyczasie u mnie w warsztacie jakby też się pojawiło dużo więcej klientów, dużo więcej pracy, bo chyba jak zaczynaliśmy te truskawki, to ja nie, to nie miałem jeszcze tego warsztatu, który mam teraz, w którym tam remontowałem silnik, na przykład od tego kombajnu, który widzieliście i takie tam różne rzeczy. E, więc więc yy, nie miałem tego warsztatu, tak, były truskawki, potem powstał ten warsztat, no i ten mój biznes, że tak powiem, na, nabrał obrotów. E, klientów zaczęło mocno przybywać, roboty, pracy, był jakiś tam pracownik przez chwilę yy, i to też tam fajnie, płynnie szło. Yy, ale no nie da się tego jakby do końca pogodzić, bo tutaj jeśli chodzi o pracę w warsztacie, no to często jest tak, że nie wiem, możemy sobie zaplanować, że pracujemy od ósmej do osiemnastej, jest godzina powiedzmy osiemnasta, mamy samochód na podnośniku, gdzie gdzieś tam brakuje powiedzmy piętnastu minut, żeby coś rozkręcić, zajrzeć, zobaczyć jaką część zamówić, żeby na przyszły dzień na rano nie stać po prostu z robotą i nie czekać na części do południa. No to trzeba już te piętnaście minut poświęcić, rozkręcić i, i zajrzeć, zobaczyć, co tam pozamawiać, tak? I tutaj jest taki <laughs> temat, że to można iść w obłęd, jeśli chodzi o, o naprawy samochodów na, u siebie jakby, tak? Na swoim, na swoim jakby tutaj, na swojej działalności. No i u mnie to się kończy w ten sposób, że pracuję w zasadzie od ósmej do ósmej najczęściej, bo, no bo zawsze jest coś do skończenia, zawsze coś nie wyjdzie, znaczy nie wyjdzie w sensie, no coś nas zaskoczy, jest dodatkowa praca do zrobienia i a komuś się coś obiecało. Tych samochodów w zasadzie cały czas jest więcej niż jestem w stanie przerobić. To, tą pracę tak się umawia powiedzmy na styk, albo jeszcze trochę więcej niż jest, jest się w stanie zrobić, bo, bo też tak czasami klienci nie przyprowadzą samochodu czy coś, więc, więc tej pracy jest dużo, więcej niż można zrobić. Dodatkowo to jest teren wiejski, więc te samochody są już podstarzałe w większości. Często jest tak, że ktoś się umawia na jakąś pracę, coś się rozkręca i się to rozlatuje, znaczy rozlatuje się kilka rzeczy wokół i pracy jest trzy razy więcej niż, niż było zaplanowane, więc tutaj też trzeba, no, no po prostu trzeba to zrobić, tak? Jak coś się rozleciało w rękach, no to, no to trzeba to zrobić, czas leci, robota się piętrzy, bo te następne dojeżdżają. Teraz w ostatnim czasie, no to po prostu miałem taki system, że zapisywałem samochody do czwartku, od poniedziałku do czwartku, czy na czwartek już nawet nie ostatnio, od poniedziałku do środy może tak, a te dwa, a czwartek, piątek to były takie dni na, na, na jakby na dokończanie tych wszystkich samochodów, ale to nie o tym, bo znów odleciałem gdzieś tam w, w przyboczny temat. W ogóle o warsztacie, o powstaniu, o rozwinięciu to można by nagrać kolejny film, bo to jest bardzo ciekawy temat, bo to też było przeze mnie skrupulatnie zaplanowane od najmłodszych lat, bo mówię, w dwa tysiące dwunastym otworzyłem działalność i też tam jakiś miałem na to plan, który tam się, że tak powiem, dokonał, spełnił, tak? E, dobra, i teraz yy, nawiązując do tego właśnie, że zawsze jest coś do skończenia, coś do zrobienia w tym warsztacie, to pewna frustracja jakby, znaczy frustracja, no czułem frustrację pewną, bo to miałem samochody, które trzeba było skończyć, yy, a też jakby truskawki nie poczekają, w pewnym momencie trzeba po prostu rzucić wszystko, podpinać opryskiwacz i, i to pryskać, czy tam no, jakieś tam zabiegi wykonywać, no bo jest, są warunki, jest wilgoć, jest pogoda, nie ma wiatru, tak, wszystko, wszystko warunki sprzyjające, więc trzeba po prostu to wykorzystać, bo to też z tym bywa różnie. No i tutaj już zaczyna się konflikt, konflikt interesów dla mnie, bo tak naprawdę nie mogę, no nie, nie mam jak tego bardzo pogodzić momentami, tak? I, i to jakby tutaj właśnie rodzi we mnie tę frustrację, czy tam zwał jak zwał, yy, trochę mnie to tam gniecie, że tak powiem, tak? Bo, bo tu zaniedbane albo tam zaniedbane, to jest takie wybieranie mniejszego zła tak naprawdę, nie? I teraz, yy, jeśli na przykład z tym pracownikiem w warsztacie, bo tak rozkminiałem, jak sobie to rozwiązać, ten pracownik jakiś tam był przez chwilę yy, i też to tam w sumie się rozmyło na początku truskawek, bo też tam praca była poplanowana, żeby pracownik miał co robić. Ja byłem na trus- w truskawkach, na polu, gdzieś tam on nie przyszedł do pracy, bo, bo coś tam, tak? I, i, i też w sumie tu miałem pracę na polu, żeby coś w truskawkach. Do warsztatu mieli przyjechać klienci na jakieś tam naprawy. No i tak naprawdę rób co chcesz, tak? Pracownika nie ma, warsztat stoi, pole stoi, czeka, ja jestem jeden, no i nie mam jak tego za bardzo ogarnąć. I, i też wtedy ten pracownik już przestał pracować w sumie w te truskawki. To było, nie wiem, czy rok, czy dwa temu, już nie pamiętam. No i stwierdziłem, że to się nie uda po prostu, tak? Jeśli by, byłoby dwóch pracowników na przykład, no to jak jeden nie przyjdzie, no to drugi te ważniejsze prace wykona i wtedy jakoś to tam powiedzmy, że jesteśmy w stanie w wyjątkowych sytuacjach taką sytuację wybronić, ale gdy na szali właśnie stawiasz otwarty warsztat, zamknięty warsztat przez pracownika jednego, no to tak średnio, tym bardziej, że ludzi takich, yy, kurczę, jak to powiedzieć, no takich, którzy po prostu szanują miejsce pracy i to ciężko, podejrzewam, znaleźć. Też tam pracowałem gdzieś na etacie kiedyś, no to, to też tych mechaników się przewalało bardzo, bardzo dużo, nie? Na, na, na stanowiskach, bo właśnie dużo było jakiś tam, a to popijali, a to właśnie nie przychodzili, różnie, różnie to tam było.
Eee, no właśnie to tyle, jeśli chodzi o ten warsztat i o te truskawki, właśnie o te połączenie, że, że, że tutaj ciężko to jakby momentami zgrać wszystko. Mm. I jest tak, no w zasadzie od jesieni do wiosny w warsztacie jest ogień taki na robotę, naprawdę ciężko to przerobić. W wakacje jest mm, spokojnie, powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy ci klienci już się przyzwyczaili do tego, że ja ten warsztat zamykam na, na truskawki tam na ten miesiąc czy półtorej, czy po prostu te wakacje są takim martwym okresem na, tu na terenach wiejskich przypad-, przy, przynajmniej, nie? Yy, tak czy inaczej, jakoś mi się to spina, yy, powiedzmy tutaj, że, że, że na wiosnę kończę robotę, idę na pole i, i powiedzmy, że to jakoś tam w miarę działa, z tym, że nie ma wytchnienia w ogóle, nie? Bo tak naprawdę w, w zimę w warsztacie jest gonitwa, tak jak mówię, od ósmej do ósmej najczęściej, pięć dni w tygodniu, weekendami robię jakieś tam właśnie, powiedzmy to, projekty, czyli na przykład te kombajn, ten kombajn, który robiłem tej zimy, yy, no i różne dziwne, znaczy dziwne, różne maszyny jakby do, mm, do, no, do rolnictwa, tak, do truskawek, różne jakieś tam zwijarka do folii, do kropli, jakieś tam opryskiwacz przerabiałem, którego też Wam pokażę w odcinku którymś tam pewnie, jak będę go, bo tam mam trochę do poprawienia rzeczy, bo to też taki prototyp był, że on się tam sam rozkłada, taki zwykły czterysta, on jest zawieszany, ale rozkłada mi się właśnie sam hydraulicznie, piętnaście metrów ma, ma, ma belkę jakby i to wszystko mi tam działa, tylko tam pewne elementy po prostu za, eh, za słabe użyłem i to mi się tam troszkę po, po, powyginały, ale działa ogólnie do tej, bo cały czas go używam i, i nim pryskam, nie? Ale to też nie o to chodzi, to tak nawiasem mówiąc, nie? Więc mam tak naprawdę siedem dni w tygodniu zaangażowane w pracę, czyli pięć dni warsztat, dwa dni to mam właśnie te maszyny, które robię lub właśnie prace polowe jakieś tam w truskawkach, żeby to ogarnąć, tak? Ogólnie na polu. Czyli nie mam wolnego czasu w zasadzie w ogóle, nie? Teraz tak naprawdę wyjechaliśmy sobie tam na, na nie wiem, półtorej tygodnia, czy na, no na ileś tam dni do tej, do tej, do tej tutaj Chorwacji, gdzie jesteśmy. I, i tak naprawdę to tyle z tego wolnego. I to mnie trochę drażni, powiem Wam szczerze, bo, no bo nie ma czasu dla siebie, tak? Niby, niby człowiek się czegoś tam dorabia, jakieś tam pieniądze wypracowywuje, ale kosztem jakby tutaj własnego życia i czasu, czasu wolnego. I teraz właśnie mam taką rozkminę, bo z rok temu, z rok temu zdecydowaliśmy, a propos już wracając do tych truskawek, bo już warsztat sobie omówiliśmy i jak to działa mniej więcej, teraz powiedzmy sobie o warsztacie, o truskawkach. Z rok temu czy dwa zdecydowaliśmy właśnie, że te truskawki będziemy, no będziemy schodzić z tych truskawek, tak? No bo moja partnerka też pracuje zawodowo i, i to jakby powiedzmy, że już no za dużo czasu pochłania i ciężko to pogodzić. A też moja partnerka nie chce zrezygnować z pracy swojej na rzecz truskawek, no bo to taki nie, niepewny chleb powiedzmy, więc ja też, ja też na pewno nie zrezygnuję z warsztatu. Na ten moment przynajmniej nie chciałbym, bo, bo truskawek jest teraz za mało, żeby się na nich opierać. No i ogólnie lubię, lubię mechanikę samochodową, więc na razie powiedzmy, że ta, ten warsztat zostaje, nie? A co do tych truskawek, właśnie zdecydowaliśmy tam rok czy dwa temu, że, że będziemy z nich schodzić, będziemy już ograniczać, nie będziemy dosadzać tych truskawek. I plan był taki wstępny, żeby właśnie y, obsiać wszystko zbożem i te pole, żeby sobie było. Może kiedyś nas najdzie ochota y, na jakieś uprawy, właśnie truskawki czy jakieś inne, to, to wtedy się za to weźmiemy, tak, z powrotem. No i też przez to właśnie ten kombajn na, na kanale widzieliście, bo kupiliśmy ten kombajn właśnie, żeby on nam tutaj pracował na, tych, na, na, tym, na tym polu, jak już wszystko będzie obsiane. Z tym, że no powiem Wam tak, kurczę, yy, te zboże, ta cena tego zboża jest teraz taka, <laughs> że jak sobie pomyślę, że mam teraz te, to pole wszystkie, które tam jest tutaj mojej partnerki, tam jest tego, nie wiem, z dziewięć hektarów chyba, czy ileś, że teraz trzeba będzie to wszystko właśnie orać, siać i to w zasadzie to takie będzie tylko mielenie pieniędzmi, tak? Bo to nie można tego nazwać jakimś tam zarobkiem realnym, który, który będzie odczuwalny dla nas. Więc tak naprawdę siejąc zboże, to można to oddać w dzierżawę i ma się w zasadzie te same pieniądze, a ma się też wolny czas. Nie trzeba go poświęcać na, na właśnie obróbki te w polach, a, no a maszyny też się zużywają, to wszystko wiadomo, nie? No, więc teraz mi taka, taka myśl nachodzi, że to właśnie no, średni pomysł był z tym. No i co? I teraz taki ostatni moment mamy, bo, bo teraz już mamy dwuletnie truskawki, tych truskawek został w zasadzie hektar. Yy, mamy tam pół hektara Alby, pół hektara Florensa chyba. I to jest już taka ilość, powiedzmy, bardzo nikła. I teraz w zasadzie jak, jak tej jesieni nie wsadzimy nowych rozsad, nie, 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 nie wsadzimy tych truskawek młodych, no to już ta planta, to już ta plantacja teraz, która jest, będzie do skasowania po zbiorach w przyszłym roku, no i tych truskawek już nie będzie, nie? Więc teraz jest taki ostatni moment do, do zasiewu zbóż, jakby, żeby podjąć decyzję, czy będziemy sadzić yy, truskawki po prostu jakieś, tak? I, i właśnie to jest taki właśnie zgrzyt w mojej głowie mocny, czy to sadzić, czy nie sadzić, bo kurczę, nie wiem, powiem wam szczerze, myślę o tym bardzo długo i raz wstanę, bym zasadził, tak? Na drugi dzień sobie wstanę z łóżka, nie, nie chcę tego, po co mi to, to i tak pieniędzy powiedzmy, że nie brakuje, tak? Wiadomo, że zawsze można mieć ich więcej, kupić sobie coś ładniejszego, większego, lepszego, droższego, ale właśnie to jakby nie o to chyba chodzi w tym wszystkim. No i teraz właśnie pytanie do Was, czy to się opłaca, czy to warto w ogóle iść w to, bo to jeszcze jest taki temat, że robiąc cokolwiek, czyli na przykład uprawiając truskawki, Idziemy ciągle w jakieś inwestycje, tak? To nie jest tak, że... Yy, znaczy, no, można by tak zrobić, ale to ciężko ogólnie. Zawsze coś chcemy dokupić, tak jak my na przykład yy, z tymi truskawkami, odkąd je tam mamy, już nie pamiętam od którego roku, to w zasadzie, no tak jak mówię, ja pracowałem, Milena też pracowała, więc sobie jakby te pieniądze wypracowane z truskawek, no dalej kupowaliśmy jakieś maszyny, tak? Bo my nie mieliśmy ciągnika w zasadzie, tam od rodziców braliśmy, także kupiliśmy sobie tam dwa ciągniki, jakieś glebogryzarkę, coś tam opryskiwacz, jakieś tam, no takie maszyny typowe do truskawek jakby, tak, żeby to uprawiać. I no i a jeszcze deszczownia, studnia głębinowa, no to tam tych kosztów było naprawdę sporo, nie? Więc szkoda z jednej strony tego wszystkiego, bo, bo to są takie pieniądze, no dość duże pieniądze, które zostały w, włożone w to, żeby to pracowało teraz na nas, tak? No bo tak naprawdę czy ta deszczownia, czy studnia głębinowa, czy ten właśnie ciągnik jeden, drugi, to wszystko są kawałki metalu, czy tam plastiku, tak? To, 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 to nie generuje żadnych przychodów, to po prostu stoi i dopóki my się tym nie będziemy posługiwać i tego wykorzystywać, no to, to, to po prostu jest nic nie warte, tak? Też można by to sprzedać, ale to tak powiem szczerze, że ja to nie jestem z takich, co tam kupują, sprzedają, tylko jak już coś kupią, to to już jest, aż się nie rozleci. Ech, no i właśnie to jest najgorszy właśnie teraz zgrzyt, bo kupa pieniędzy została włożone w to z myślą o tym, że to będzie na nas pracowało przez kolejne lata, a z drugiej strony jest takie wypalenie, w sensie no takie zmęczenie, bo, bo za duży jest natłok tutaj obowiązków i nie ma jakby czasu na, na nic innego. No i teraz właśnie do Was bym chciał właśnie to pytanie skierować. Jak, co Wy o tym sądzicie? Czy w ogóle jest potencjał w truskawkach, a może jest jakaś alternatywna uprawa, która, która tak jak powiedzmy mniej, mniej angażująca czas, a też jakaś tam powiedzmy, że jest opłacalność, chociaż trus, trus, do truskawek to będzie ciężko pewnie do, dobić, no ale zobaczymy, może coś tam wymyślicie, bo to też y, widzę, że rozsądni ludzie mnie oglądają po komentarzach. Te, te, te komentarze, które są jakieś, to są no, spójne logicznie, tak? Także doceniam, doceniam to, co tam piszecie w tych komentarzach, wszystko czytam, też tam nie zawsze odpiszę, bo tam gdzieś tam w biegu, w locie złapię, przeczytam, a potem to już gdzieś tam mi przeleci, zapomnę, więc bywa z tym różnie. Yy, dobra. I co jeszcze miałem powiedzieć? No, więc takie pytanie, zostawiam Was z takim pytaniem. Czy warto w ogóle w te truskawki dalej sobie tutaj iść i się angażować, Waszym zdaniem? No w kontekście tego, że mamy jakby tą pracę, tak, zawodową obydwoje, czy warto się tam gdzieś zajeżdżać, czy to jest raczej takie, hmm, nie wiem, nie wiem szczerze mówiąc, jak to powiedzieć, kurczę. Czy, no bo teraz tak naprawdę jak mamy, mam te truskawki, mamy te truskawki, no to mnie ogranicza, ogranicza mnie tutaj rozwój warsztatu, tak? Tego pracownika sobie nie wezmę, nie rozbuduję warsztatu, nie, nie postawię następnego budynku, powiedzmy jakiejś hali, bo, no bo nie będę miał jak tam pracować, kiedy tam pracować, tak? Jak się wyłączam tak naprawdę na miesiąc w wakacje, no to wszystko trzeba zamknąć. Także żaden pracownik nie będzie czekał, aż ja truskawki skończę, tak?
Więc tutaj yy, warsztat mnie ogranicza, jeśli chodzi o... Pole mnie ogranicza, jeśli chodzi o rozwój warsztatu, a warsztat mnie ogranicza, jeśli chodzi o rozwój pola, nie? I to tak wiecie, jedno i tak się zastanawiam, czy to właśnie nie, nie utknąłem w takim, kurczę, no w takim ślepym zaułku, tak? Bo trzymam się kurczowo jednego i drugiego i szkoda mi się czegoś puścić, żeby, żeby w to drugie wejść na sto procent i po prostu z tego, z tego jakby czerpać yy, korzyści jak największe, tak? No bo no tak to działa niestety. Jak się nie skupimy na czymś na sto procent, no to, no to będziemy tylko przecię-, przeciętnie zarabiać i przeciętnie, no będziemy przeciętni na tle innych po prostu, tak? No, więc, więc tutaj jest taki, taki, taki dylemat mój. Więc co, nie przedłużając, yy, tak jak mówiłem, yy, zachęcam do komentowania i jestem ciekaw waszej opinii, czy warto, czy nie warto, waszym zdaniem yy, to rolnictwo tutaj nasze polskie uprawiać, waszym zdaniem yy, jakie uprawy ewentualnie byście polecali, jeśli nie truskawki, a może faktycznie te truskawki zostawić, bo też tutaj jest yy, taka sprawa, że w okolicy jest pełno truskawek, tak? Każdy sklep, yy, jak to się nazywa, ten sklep z opryskami, nawozami, yy, to już nie wiem, jak to się nazywa, taki sklep w każdym razie, yy, oni się tam znają na wszystkim, w sensie na tych ewentualnych chorobach, opryski, co, kiedy, jak i dlaczego i, i, i no generalnie ba- bardzo dużą wiedzę mają i jest dużo prościej, tak? Bo, bo idąc do sklepu mówię, co jest, jak jest i dostaję, dostaję gotowe rozwiązania, nie muszę jakby się w tym yy, zakresie jakby szkolić, tak? Żeby, żeby coś tam yy, zrobić, żeby to nie, nie, nie pogorszyć, powiedzmy, sprawy, tak? No. Także tu jest o, o tyle łatwiej. No ale nic, zobaczymy. W każdym razie piszcie w komentarzach, co myślicie, czy coś tam kombinować z tą ziemią, czy sobie odpuszczać. I co? Widzimy się chyba już, mam nadzieję, w warsztacie, jak będziemy sobie działać, coś tam kręcić, spawać. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć.